Cześć wszystkim, witajcie. Kupiłem bardzo fajnego Nissana Qashqaia i opowiem Wam o nim więcej, jak tylko przyjadę na firmę i auto rozładuję z lawety. Ja uciekam w drogę, strasznie pada. Przede mną około sto kilometrów drogi do domu, tak więc do zobaczenia za chwilę. Qashqaia mam już u siebie na firmie, więc mogę Wam teraz o tym aucie więcej poopowiadać, szczególnie że u nas jest lepsza pogoda, nie pada. Jak widzicie, jest to jakaś bogatsza wersja, bo ma troszeczkę takich e, dodatków chromowanych, w tym są relingi. Mamy reflektory ksenonowe, bardzo fajne osiemnastocalowe alufelgi z trzyletnimi oponami wielosezonowymi. Auto, słuchajcie, jest z polskiego salonu, jeden sześć benzyna, sto siedemnaście koni mechanicznych, dwa tysiące dziesiąty rok produkcji, czyli jest to już wersja poliftowa. I co najważniejsze, ten samochód ma tylko sto siedem tysięcy kilometrów potwierdzonego przebiegu. Tak jest, słuchajcie. Auto kupiłem od drugiego właściciela. Ten pan miał go niecały rok, a pierwsza właścicielka ten samochód miała aż czternaście lat. Tak jak już mówiłem, fajna wersja, więc mamy tutaj taki duży panoramiczny dach, oczywiście w pełni sprawny. Tak on wygląda. Mamy tempomat, wielofunkcyjną kierownicę, kamerę cofania, klimatyzację automatyczną dwustrefową. No naprawdę świetny egzemplarz. Fajnie, że jest z polskiego salonu i z bardzo małym przebiegiem. Ale słuchajcie, żeby nie było tak kolorowo. Eee, to nie, że jest tutaj jakiś problem z tym autem, tylko spójrzcie sobie, o co mi chodzi. Auto po prostu jest zarejestrowane na cztery osoby. Dlaczego? Mamy tutaj kratkę i w tamtych latach w Polsce były takie przepisy, że jeżeli ktoś sobie wciągnął auto na przykład na firmę i chciał odliczyć jakiś V A T, po prostu szukał kosztów, to tak, takie rozwiązanie się robiło. Po prostu auto jest zarejestrowane na cztery osoby i mamy tutaj kratkę. No i to w zasadzie tyle. Bardzo fajny egzemplarz z świetną historią, z małym przebiegiem. Auto przygotujemy do sprzedaży, zrobimy tutaj detailing i trafi do oferty. Cenę już znam. Eee, cena, jaka będzie mnie interesować za ten samochód, to trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset złotych do negocjacji. Pozdrawiam, cześć!